E, witam Was serdecznie dzisiaj. E, taki odcinek kamperowe renowacje i serwisowanie. Takie tam drobne naprawki. E, Jezu, co ja gadam. <laughs> Drobne naprawy dzisiaj. Nawet gdy kamper nie, nie, nie jeździ, to coś się zawsze może wydarzyć. Zwłaszcza że ja do tego kampera no, zaglądam za każdym razem, jest on otwarty, jak tylko przyjeżdżam tutaj, no bo ja tu nie mieszkam. Słuchajcie, co się wydarzyło? Zamek się zepsuł, słuchajcie, już Wam go pokażę. Zamek jest oczywiście z drzwi zdjęty. Nie ma go wcale. Nie ma go, bo go musiałem zdjąć. Co się stało, słuchajcie? Stało się, że ten, ta wkładka tutaj, ta wkładeczka, dobra, to mogę wyjąć. Ta wkładka po prostu, no to się ukręciło w środku. To się po prostu, słuchajcie, ukręciło tutaj w środku, nie zobaczycie. No widać takie wcięcia tutaj. Nie wiem, czy zobaczycie to. E, no i, i niestety nie mogłem zamknąć drzwi już. Drzwi były po prostu stałe, stale otwarte. Także musiałem kupić nowy zamek. No, nowy zamek właśnie widzicie tutaj. Z uszczelką. To jest nowy, nowy zameczek. E, słuchajcie, tego na Allegro jest naprawdę sporo. Ja się starałem kupić e, no, z rzetelnych źródeł, no bo to, słuchajcie, bo to powiem wam tak. E, są tańsze, są droższe. Ja za tego zapłaciłem sto osiemdziesiąt cztery złote. E, to jest taki sam jak miałem. To jest taki sam jak miałem. One są zresztą wszystkie takie same, no nie ma tutaj różnicy żadnej. E, problemem jest oczywiście to, że, że on jest cały plastikowy. Ten plastik, plastik oczywiście jest taki twardszy, on jest lepszy, lepszego gatunku ten plastik. No to jest dokładnie ten sam, co miałem. Tutaj to jest stary. Stary, ja sobie to założę nowe wszystko. To jest oczywiście dobre. To też, słuchajcie, to też można byłoby naprawić. Tylko trzeba byłoby to rozwiercić i dorobić taki wkład tutaj, tylko że wkład metalowy. I byłoby to naprawdę trwałe wtedy. Nic by się nie działo. By to latało wieczność. No niestety to ja nie mam dostępu do takich e, e, maszyn, żeby to zrobić, bo to trzeba było pewnie na tokarce zrobić. O, podkładka dystansowa oczywiście na to nakładamy i, i wtedy to działa. Wtedy to właśnie działa. No i dobrze, że miałem. Nie było tego w zestawie. E, oczywiście jakby był tak, taki zestaw pełny, to pewnie byłoby droższe to, znając życie. E, co jeszcze, słuchajcie, co jeszcze? No dobra, już zostawię ten zamek. Zamek już sobie zostaje. Słuchajcie, tak, mamy yy, komin. Komin, komin ten tutaj, tak. Komin do lodówki.
Ten tutaj. No bo on jest taki już taki stary. Stary, poprzepalany. I trzeba będzie go wymienić na nowy. Koszt pięćdziesiąt dwa złote kawałek plastiku. No, no, no kamper właśnie. Chyba że to jest taki lekki plastik, taki wiecie, no. E, e, lekki od <laughs> lżejszego. Tak można powiedzieć. A, jeszcze co będzie? Jeszcze będzie wymiana tej rurki tutaj. Bo kupiłem pięć metrów rury. Tej właśnie od ogrzewania to jest. E, bo tam w szafie. W szafie wam nie pokażę, bo tam ciemno teraz jest. Przydałoby się też tu oświetlenie założyć w tej szafie. Zdecydowanie. A właśnie, tu mamy puszkę. Puszka jest. Tą rurkę muszę wymienić. Tutaj co widzicie, bo ona tam na dole jest dziurawa. Dziurawa z, ze starości, no w sumie. A, no i ten zawór. Ten zawór, co wam mówiłem, muszę go tylko po prostu wstawić, bo on jest wykręcony. Trzeba go będzie zamontować. No i będzie z tym oczywiście troszeczkę zabawy, nie? Z tym zaworem. No i co? No i tu widzicie rozrząd, nie? Rozrząd silnika. No to sobie leży. Ale to jest rozrząd nie od, nie od kampera oczywiście. To jest od Bisa. Rozrząd. Kupiony, kupione dwie sztuki. To gdzieś tam jak przy montażu. <clears throat> Przy montażu silnika to będzie tam jakiś odcinek. No i co? No i to wszystko. Czyli to taki będzie drobny odcinek. Cztery śruby, oczywiście nie składamy go na żaden butyl. Mamy tu uszczelkę. Zakładamy uszczeleczkę sobie. I to wszystko. Taka uszczelka jest właśnie, to jest takie jakby gąbki. I taka uszczelka znajduje się też przy drzwiczkach tutaj serwisowych. Jednych chyba bodajże i drugich. Nie ma tam butylu. I to wystarcza, to nie przepuszcza wody. Bolec do góry. Tak to wchodzi. Słuchajcie, tak to wchodzi sobie tutaj. O, ładnie. Tak. No będzie ładnie, nie? Będzie ładnie. Zaraz zobaczymy, dobra. Dobra, bo ja się nie, nie zbiorę z tym. Słuchajcie, ja się z tym nie zbiorę, więc, więc muszę to, muszę kamerę odłożyć. A oczywiście jest jeszcze opcja taka, słuchajcie, z tymi zamkami, że tak. E, bo tu mamy drzwi prawe, nie? Czyli otwierane, otwierane na prawo. Jak stoicie z zewnątrz, e, patrzycie sobie na drzwi. Tak jak teraz, ja wam pokażę. Patrzycie sobie na drzwi. I tak, to są drzwi prawe. Otwierane na prawą stronę. To są drzwi prawe. Jeżeli byście mieli zawiasy na tą stronę, e, nie wiem, czy takie coś się spotyka w, w naszych tutaj kamperach, to drzwi są, słuchajcie, otwierane na lewo, czyli lewe. Czyli to są lewe drzwi, lewe drzwi. To są prawe u mnie akurat. I też jest ważne, słuchajcie, to, bo te zamki są lewe i prawe.
Oczywiście sprzedawca wam tego nie powie. Ja napisałem do jednego człowieka zapyta-, z zapytaniem oczywiście, bo tak, chciałem kupić ten tańszy, tańszy zamek za sto czterdzieści złotych. No cztery dychy to no nie jest niby dużo, ale słuchajcie, firma... E, czekajcie, jak oni się nazywali? Kena chyba, czy coś, czekajcie, jak oni się nazywali? Kurczę, nie pamiętam. Oni, wiecie co, oni, oni to robią rzetelnie, słuchajcie. Rzetelny jest opis, zdjęcia, wszystko obcykane z dookoła, jak to wygląda ten zamek. Dlatego kupiłem u nich, na Allegro oczywiście. No na pewno troszeczkę drożej jest. Czyli tak wygląda ten mój oryginalny zamek, tutaj co był założony, żeby mi to pasowało. Ale oczywiście nie ma opisu, że to jest zamek prawy. No bo przeważnie pewnie są prawe sprzedawane i, i tyle. Bo lewe się rzadziej spotyka. No ale są też lewe. Czyli, czyli cały ten zamek jest odwrotną stronę. Yy, czekajcie, bo to jest w ten, w ten sposób. Jego teoretycznie można odwrócić, nie? I to nie ma znaczenia. Bo to jest część taka, że... Część, ale on się oczywiście różni tylko tym sposobem zamykania. Tutaj. Tu mamy blokadę. Czyli jak go odwrócicie sobie w ten sposób, no to blokadę macie do dołu, nie? W tym momencie. No ja napisałem oczywiście do sprzedawcy na Allegro. Nie odpowiedział mi na pytanie. Pewnie uznał, że jestem jakiś idiota i po prostu mi nie odpisał. No a poza tym firma... Czekajcie, ja muszę sobie przypomnieć, jak oni się nazywają. Mam tu gdzieś rachunek. Ja wam powiem. Yy, kurczę, a, Kena. Kena, Kena. Oni prowadzą działalność względem oczywiście kamperów. Jest Kena, jest, jest co tam jeszcze było? Klaja, no te, takie, takie właśnie firmy, te, te firmy są no nie z mojej okolicy niestety. No właśnie, tak, i ten sprzedawca, którego chciałem kupić taniej ten zamek, tylko że on miał tylko zdjęcie takie, no poglądowe to zdjęcie było. To naprawdę, wiecie co, no ja nie wiem, w tych czasach, w których żyjemy, każdy ma telefon komórkowy, można zrobić telefonem komórkowym zdjęcie takiego przedmiotu i wstawić na Allegro swoje zdjęcie towaru. Naprawdę, trzeba to szukać po internetach, żeby, żeby sobie ściągnąć od kogoś zdjęcie, to jest... To jest po prostu śmieszne na te czasy. To jest taka moja uwaga, bo no to wiecie co, przy szukaniu naprawdę towaru na Allegro człowieka to po prostu frustruje. No bo i co, no idzie w końcu i kupiłem sto osiemdziesiąt cztery złote zapłaciłem, no bo widzę, że gość zrobił to profesjonalnie, swoje zdjęcia zrobili, wrzucili na, na Allegro, mają na stronie u siebie i wiadomo o co chodzi, nie? Dobra, dobra, koniec tego mądrzenia, idę to założyć. Dobra. Dobra, słuchajcie, działa. Udało się to przykręcić. Był niezły hieroglif znowu.
Działa. Tak to sobie wygląda. To może być, nie? Już może nawet tam nie będę zakładał tego oświetlenia. No kto wie, może, może nie. Może tam nie będzie potrzebne już. Pomyślę później. W każdym razie tak to wygląda tutaj. Nie, nie najgorzej. No, tak będzie wyglądać to. Może to nie jest jakoś tam super rewelacyjnie, no ale starałem się to zrobić tak, żeby, żeby to było fajnie, nie? Tu oświetla mi. Kwestią jest jeszcze tak e, zrobienie tam oświetlenia, tylko nie wiem, czy to ma sens. No mi się wydaje, że to już wystarcza. No. No jeszcze nie wiem, zastanawiam się. Ewentualnie tam przy oknie mogę wstawić, ale to nie ma sensu, uważam. Wstawianie tam już dalej. Bo chodziło mi, żeby tutaj oczywiście alkowę sobie podświetlić. Żeby tu nie było tak ciemno. A przy okazji mamy tutaj oświetlenie środka. Tak to sobie wygląda. No, zostało mi jakiś metr, jeszcze metr. Czyli metr trzeba będzie wstawić tutaj, tu. Pokażę, o co chodzi. Tam na dole mamy zawór i mamy tą, tą rureczkę tutaj, co widzicie. Na wprost, kurde. Właśnie, ja włączyłem sobie ogrzewanie, bo mi zimno. A ja tu przecież będę robił. Ta rurka właśnie, zobaczcie. Ta rureczka tutaj, ona jest dziurawa po prostu, rozsypała się. O, zobaczcie, totalnie. I cały kawałek chcę wymienić tutaj aż dotąd. Dotąd, dotąd. Dalej, tu dalej. I tu mamy łączenie w szafie. Tu jest łączenie w szafie właśnie, tego, tej rurki. Bo ona tu była kiedyś ucięta przez właściciela poprzedniego i była niezrobiona. I była w ogóle niezaprawiona. Było to tam, była tam po prostu dziura. Ja to połączyłem prowizorycznie kawałkiem. Nie wiem, czy ja tam włożyłem kawałek. Ja mam taką mufkę generalnie. Tu jest taka mufka, słuchajcie. To jest taka mufka do połączenia dwóch, dwóch przewodów. Zakłada się to tutaj. O. Czekajcie, o takie coś mamy. Połączenie dwóch przewodów. I to wtedy działa. To jest taka naprawa. Naprawa główna. Dobra, ja wyjmę tą, tą rureczkę, trzeba będzie wyjąć. Tą rureczkę trzeba będzie ją wyjąć w całości. Ona jest na takie, takie zapięcia tutaj w szafie. Tak, ona sobie tu wychodzi z tych, z tych obejm tutaj fajnie. Idziemy tam na górę. Na górę idziemy. Kurde, ja teraz mam dwie ręce zajęte, poczekajcie no. Może coś się nagra, może nie, zobaczymy. Kurde, muszę buty zdjąć.
Ach, tutaj. Czekajcie no. Jak to było tu zapięte? Aha, dobra, już zeszło. O, już sobie wyszła. Ja zrobiłem taką, taką tulejkę tutaj <laughs> z blachy po prostu. No, blachy się nie powinno stosować, bo, bo powiększa nam wagę w kamperze, więc <laughs> nie można stosować blachy, bo kamper będzie więcej ważył. <laughs> Ja się oczywiście śmieję, ale tak, słuchajcie, to jest, to, to tak tylko się mówi, ale trzeba uważać z wagą kampera, bo ciągle tylko dokładanie powoduje, że możecie przekroczyć masę całkowitą pojazdu i będzie pojazd przeważony. Jak jeszcze dojdziecie wy, <laughs> bagaż i, i woda i te wszystkie duperelki, to może być tak, że tu akurat jest trzy tysiące sto kilogramów. Może się okazać, że, że będzie przekroczona waga. Dobra, tą rurkę wyjmiemy sobie, tu ciemno jest w tej chwili. O, tak wygląda, ona jest dosztukowana, słuchajcie, tu jest dosztukowana. Tutaj, no tu widać, bo dwie, zrobiłem dwie rurki, bo była za krótka. Czekajcie, ja to wyjmę. O, tak widzicie wygląda rurka. Dlaczego ona tak pękła? Słuchajcie, bo to jest tak. Ta rurka jest e, papierowa, w środku jest aluminium. W środku jest taka, taka folia jakby aluminiowa. No i to, słuchajcie, tu troszkę poleci wody, coś, temperatura i po pewnym czasie to zaczyna, to widzicie, to jest powycierane całe. To jest takie newralgiczne miejsce akurat tam na dole. No może ona po prostu nie wytrzymała tego. Pozostała jej część jest zdrowa, więc można ją wykorzystać, ale no niestety muszę ją wymienić, bo jest za krótka, no. Ja kupiłem pięć metrów, mam tutaj tej, rur, tej rureczki, ale tak na nią patrzę, to nie jest tej truma. To nie jest truma na pewno, to jest jakiś zamiennik. Bo ona jest tańsza, zapłaciłem chyba siedemnaście złotych za metr, jakoś tak. Truma jest droższa niestety. Truma kosztuje chyba ze dwadzieścia pięć, tak mi się wydaje. Zobaczcie moją robotę. <laughs> Moja robota. Taka robota. No a to troszkę waży, bo to jest blacha, nie? Zrobiłem takie ładne kółeczka sobie fajne w środek. No coś trzeba było sobie jakoś poradzić. No kawałek właśnie brakowało. To sobie oczywiście wykorzystam. To mi się przyda. Hmm, przewody chyba są czyste w miarę. Czyste. To było do ogrzewania. Trzeba to będzie zostawić sobie, ten kawałek odciąć. Zły i zostanie. Przyda się, niestety to się przyda. Uwierzcie mi naprawdę. Tylko że kiepsko tu będzie, bo kurde mufy tu nie założę. No bo jest ten, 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 ta obejma. Cholera. Widzicie, <laughs> widzieliście coś podobnego? No kurde, no rzeczywiście. Trzeba będzie chyba ją obciąć. No nie, no całości nie będę wymieniał.
Chociażby mi starczyło, ale to ja, kurde, nie, no po co mam zdrową rurę wymieniać? No co, rurkę, rurkę trzeba będzie przełożyć po prostu. I sobie później ją dociąć na rozmiar. Tylko że wiecie co, ja chyba się najpierw zabiorę za ten. <laughs> Nie, nie, to, to źle zrobiłem. Najpierw muszę się zabrać za zawór. Nie, nie, tu jest zawór właśnie mocowany. Tu jest zaworek, zobaczcie, zamontowany. Trzeba go tylko poskręcać. I jeszcze muszę tu zrobić otwór dla niego. Tu obok, bo tu jest nadkole, nie da rady zamontować, więc musi być tu z boku bardziej. Będzie to i będzie dobrze. No, gdzieś w takiej pozycji będzie. Tylko że tu trzeba będzie gdzieś otwór zrobić. Tu gdzieś pewnie zrobimy otwór. Może czekajcie, przymierzę to sobie, żebym mógł przy, przykręcić. Słuchajcie, przy zaworek zamocowany, tu go widzicie sobie, ale tak. Ja go nie mam jak przykręcić tutaj, bo tu nie ma do czego przykręcić tak naprawdę. Bo ta podłoga, co boiler na, boiler na niej stoi, to ona jest cała tu sparciała. No wiadomo. Woda, te sprawy. Wiadomo. Ja tą podłogę miałem wymienić, ale tak. No ja nie chcę ciągle ciężaru tutaj dokładać. No bo tu można założyć zwykłą sklejkę, ale no wiadomo. Tam cięższa sklejka, tu cięższa sklejka i kilogramy lecą, nie? To tak się tylko wydaje. I on sobie w powietrzu po prostu wisi, ten, ten zawór. To się oczywiście otwiera do góry, to jest otwarty. Niech sobie być otwarty. Wiecie, tak to wygląda. Złożone, tutaj rurka. E, tam jest zawór z tyłu, na dole. Trzeba będzie coś kiedyś z tą podłogą zrobić tam. Ja natomiast wywaliłem stąd pompkę. Pompka, pompkę przeniosę. Ale to już nie dzisiaj, e, bo potrzebuję przewód. Tu przewody sobie wiszą. I pompka wyląduje tutaj. E, też nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo tu są akumulatory. Tak jak wiecie, nie powinno tu być w jednym pomieszczeniu. A, jeszcze ten przewód muszę tylko dociąć tam i... No i będzie wszystko, nie? Jeśli chodzi o ten, o ten... Ten, bo tutaj pompka nie może być... Słuchajcie, bo z nią, z nią jest problem z tą pompką tutaj. Bo jak włączę ogrzewanie, to ta pompka później się nie wyłącza. Jest tu dla niej za gorąco w tym miejscu. Chyba że tą pompkę dam... No nie, no nic tu nie da się zrobić, no. No tam nie może być ta pompka, kurczę, bo tu jest akumulator. Przy pompce jest akumulator, no i to nie powinno być razem. Mm, takie rzeczy. No właśnie, i tu jest kolejny problem. <clears throat> Chyba że coś tutaj dobuduję, jakąś półkę dla, dla tej pompki. No ale to będzie ciągle za gorąco. No nic, pomyślę, tak w każdym razie to wygląda, to jest... No co, dzisiejsze naprawy takie są. No, zrobione, słuchajcie, tutaj, tak, tu jest połączone. Grzebanina była niesamowita. No i tutaj jest założona mufka.
Zaraz to odpalę, zobaczę, czy to działa, jak to działa i czy nie dmucha gdzieś na boki. Ale powinno być dobrze, mam nadzieję.
Co, piecyk pali? Pali piecyk.
Pali, dobra, słuchajcie. To co, ja miałem generalnie zrobić to w kilka dni ten odcinek. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia w kolejnych częściach tego, tego nierównego boju, nie? No zobaczymy, nie? No tak na razie to fajnie wygląda, to oświetlenie. Czekajcie, ja to wyłączę, to zobaczycie. Zobaczycie częściowe, częściowe zaćmienie. Ładnie to wygląda. Wygląda to jak w nowoczesnym kamperze już, nie? No. Fajnie, no, fajnie. To co, do zobaczenia w kolejnych, w kolejnej części serialu. Na razie. Cześć.